Żniwa 2025 na terenie powiatu wągrowieckiego dobiegają końca. Wśród największych gospodarstw w regionie jest firma DEKA TRADE z Wiśniewka, która uprawia ponad 2,5 tysiąca hektarów.
Żniwa w tym roku bardzo rozciągnięte w czasie. Zaczęliśmy je na naszym gospodarstwie 5 lipca od jęczmienia ozimego. W takim długim czasie jeszcze żniw nie sprzątaliśmy. Jest to spowodowane warunkami pogodowymi. Częste opady deszczu nie pozwalały nam jechać wcześniej, ale na szczęście pogoda się zrobiła, jest słońce, zbieramy to, co nam natura wydała. Parametry są dobre, plony satysfakcjonujące. Zapowiadały się niezbyt wysokie, ale po wjeździe kombajnu stwierdzamy, że jesteśmy usatysfakcjonowani. Momentami nawet są niektóre pola, które sypią nam rekordowo.
W większości ziarno trafiające do skupów było zbyt wilgotne i wymagało dosuszania. Inaczej sytuacja wygląda w przypadku firmy DEKA TRADE. Jako producent nasion kwalifikowanych stosuje ona zaawansowane technologie, dzięki czemu parametry jakościowe plonów znacznie przewyższają średnią regionalną.
Nasiona produkowane jako materiał siewny kwalifikowany to wyższa jakość, lepszy plon, wyższa zdrowotność.
Dlatego też większość naszych zbóż w 90% to są kwalifikaty, które zbieramy jako suche, czyli muszą mieć wilgotność poniżej 13,5% najlepiej. Dlatego też nie kosiliśmy w tych gorszych warunkach, nie mogliśmy tego suszyć. Zboże musiało dojść na polu samo.
Po żniwach rolnicy spotkają się na dożynkach powiatowych. Tegoroczne święto plonów odbędzie się 30 sierpnia w Rościnnie w gminie Skoki.